Cześć, witajcie w kanale, jestem Arturek, a dzisiaj jesteśmy w bloku numer trzydzieści dziewięć na ulicy Kraszewskiego. Oczywiście mamy tutaj windę dźwigową Schindler, nie trzy tysiące trzysta M R L.
Schindler.
Tak,
Nie wiemy jaką za bardzo, musielibyśmy sprawdzić.
tak, tak, to pewnie sprawdzimy.
Nowiusia. Rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty.
E, tak. Oczywiście. dziewiętnasty rok. Mamy instrukcję. sześćset siedemdziesiąt pięć kilogramów dźwigu. E, jeszcze inaczej różni się od trzy tysiące trzysta M R L.
I dziewięć osób.
E, bardzo ciche przyciski.
Mamy tutaj tylko cztery piętra.
Tak. No ale to ustawia się.
Ostro.
Piętro czwarte, no ale to wiemy.
Piętro czwarte.
No i co? Lecimy dalej.
Tutaj taki ładny szyb u góry. Okienka. No dobra.
No i jedziemy w dół.
Jedziemy w dół.
Na zero. Nie słychać przycisków.
Nowego typu oświetlenie oczywiście.
Metalowe. Oczywiście, jak w tych wszystkich od siedemnastego roku.
W Schindlerkach na Brodwinie też było. Metalowe drzwi, co się rzadko zdarza, ale to w trzy tysiące trzysta M R L chyba się prawie w ogóle nie zdarzało. Choć nie, raz się chyba zdarzyło, ale bardzo rzadko.
E, no, możliwe. Tak. No ale co?
Poręcz.
Widzimy się w następnej windzie na tym samym osiedlu.
Jeszcze pokażemy windę tutaj.
A, no i jeszcze widzieliście, jak tutaj świetnie widać yy, dźwig, czy windę.
Dokładnie spróbuję ustawić ostrość. No dobra, a więc...
To było na tyle i lecimy do kolejnej windy.
Cześć.
A więc y, kolejna winda, ta z tego samego typu. Prawdopodobnie będzie trzy windy na odcinek na razie. E, no i co, kolejna tego samego typu winda, jak kogoś to interesuje. No chcemy mieć już całe osiedle też nagrane, żeby nie było potem. Jedziemy. Może ktoś do nas siądzie, wtedy będzie cięcie. E, no ale widzimy no tą samą windę. Tam jest tabliczka, można pokazać.
Wszystko to samo, co w poprzednim.
Tylko numer seryjny będzie inny.
Dokładnie.
No pokaż.
Numer seryjny. Mogę jeszcze przy ostrości nie załapię.
No.
Piętro czwarte.
Piętro czwarte widzimy. No i tak jak wszędzie.
Mogę troszeczkę wyjść.
No i wracamy.
Tak to wygląda, jeszcze od boku mogę pokazać.
Takie.
No, wszędzie jest to samo, więc też nie ma się coś tak użalać nad tym.
No, ale niektórzy pewnie tutaj mają fajne widoki. Na windę.
Dokładnie. Kiedyś tutaj nie było, bo z ciekawostki co mogę powiedzieć, yy, tutaj te bloki jak były budowane w latach sześćdziesiątych, yy, miejsce na windę było przystosowane, yy, bo jeśli w razie stanu wojennego yy, to blok zamieniłby się w szpital, to żeby było miejsce na tą windę.
Tak. Tak, no tak to myślałem.
A że mieszkańcy chcieli windę, bo yy, tutaj mieszkają starsi ludzie, no to zamontowali, spółdzielnia wzięła yy, kredyt i nie ma problemu.
Tak, tak. No to tak to wyglądało. No ale co? Lecimy do kolejnej windy. Krótka historia. A więc teraz kolejna winda, już trzecia, o ile się nie mylę. E, no i widzimy kolejnego, tego samego Schindlera. E, model, model sprawdzimy na stronie Schindlera, tam są wszystkie modele, jak ktoś chce wiedzieć.
Nie jest to trzy tysiące trzysta M R L.
E, no i tak.
Nie ma już za bardzo co pokazywać, bo te trzy windy były takie same. Oprócz tego, że tutaj ten Schindler jest troszeczkę starszy i ma już porysowaną szybkę.
No są, są. Piętro czwarte.
Dokładnie.
Czyli znowu.
Wszędzie. Nic ciekawego. Dokładnie to samo. Taki sam szyb.
Te windy w Polsce.
Gdzie tutaj może są jakieś inne... O tak, tutaj są inne okna. W tamtym poprzednim okna były takie mniejsze.
No, taki szczególik.
A te są troszeczkę większe.
Dobra, wracamy.
Mały szczegół. No i wracamy na dół.
Na zero.
I od teraz postaramy się, żeby przejazdy były i w górę, i w dół.
Tak, tak.
Bo wtedy były tylko i wyłącznie w górę, bo były klatkowe.
Bo jakby, no tak, to było związane z tym, że klatkowe i też można było przejść na windę.
Tak.
A tu są...
Na, na tych osiedlach, bo to są dwa osobne osiedla, które będziemy nagrywać teraz. Ech, będziemy nagrywać normalnie, ponieważ nie ma tam kokoszkowych klatek. Tylko jest normalnie. I będą przejazd w górę i w dół.
Tak, no zobacz. Na razie Kraszewskiego ten, a potem jeszcze będzie Mazowiecka. W ogóle Kamienny Potok, tak bo wcześniej było Brodwino.
Dokładnie.
No i widzimy się może w kolejnej windzie, albo nie wiem. Kolejna winda, już dziesiąty raz to mówię. Byli ludzie, więc woleliśmy zacząć w środku. Um, jeszcze została nam jedna winda z tego, co widzieliśmy. No chcemy po prostu już mieć to nagranie. Ja wiem, że to jest nudne. Um.
No ale wszystko będzie w jednym odcinku, więc to jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, trochę nowsza i tyle.
Tak. Tak, dobrze.
Jedyna mała różnica.
No.
A tak to... O, zaczęło. Tak jak niektóre windy, które nie będziemy już.
Jeszcze możemy tylko sprawdzić, jakie tu jest okienko. Wow, ktoś mógł więcej. Tutaj okienko jest duże. To jest blok dwadzieścia pięć bodajże.
Oj, przepraszam, już też nie sprawdziłem.
No właśnie.
Ale idziemy już na dół. Jeszcze jedna winda i się żegnamy.
Dokładnie.
Jak chcecie, to przewincie, nie będę wam zakazywał, bo tutaj...
Dokładnie. My żadnych timelapsów nie robimy, bo wiemy, że znajdzie się ktoś, kto będzie chciał obejrzeć.
No, pewnie tak.
A więc do zobaczenia i cześć.
W kolejnej windzie.
Ry.
No i ostatnia winda, nie widać u mnie entuzjazmu, no bo co to jest? Kolejna ta sama.
To samo, nic szczególnego.
Cztery razy pod rząd, czy pięć. Szybko przejdziemy.
Możemy...
No więc, więc tak na koniec powiem, żebyście subskrybowali kanał, no bo dążymy do dwustu subskrypcji teraz, stu pięćdziesięciu powiedzmy. stu pięćdziesięciu.
No, też może być. Tutaj też szybka, już lekko zarysowana.
No część też.
Rok dwa dziewiętnaście. Wow, wreszcie aparat łapie ostrość na tabliczki. Coś nowego. Numeru seryjnego nie wiem, czy pokazałem, jakby ktoś chciał. Jest. To samo co było. Nie wiem, jakie tu mamy okienka. To jest jedyna ciekawostka. Możecie zobaczyć, ktoś ma bardzo ciekawy zamek.
Zastanawiam się tylko, po co tam są te drabinki, jeżeli tam nie wiem.
Yy, nie mam pojęcia. Może dlatego, że tam będzie wyjście na dach, bo tu nigdzie nie ma.
Chyba może przez okno. Przez okno.
Okienka są duże. Choć nie, tu jest jedna troszeczkę mniejsza. Czyli też inaczej. To zależy pewnie od wysokości bloku. Bo windy na pewno nie były montowane w tym samym czasie, to akurat jest pewny przejazd w dół. No i tak, i to by było na tyle z tego odcinka, ale pożegnamy się poza budynkiem.
O, no. Możecie zostawić łapkę, jak chcecie. No.
Brudne tutaj już w miarę. To są takie lekkie zacieki, nie żeby ktoś tutaj się...
Wyżywał.
Dokładnie. Kanał kulturalny, więc nie będziemy wypowiadać się w żadnymi słowami, które są niekulturalne. No dobra. Na koniec mogę jeszcze pokazać bok z tej strony, bo nie było.
No, było wspomnienie.
Drabinka.
Wszędzie drabinka.
I to wszystko. A więc...
No, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie zostawić subskrypcję, a w sumie to was proszę. No bo będziecie na bieżąco, a u nas filmy się pojawiają co dwa dni e, z wind. No i